E, czekaj, czekaj, jeszcze wszystko powinno ustawić. Bla, bla, bla. Dobra, i teraz mam taki pomysł, że ty zrobisz przywitanie, żeby zachęcić ludzi, żeby oglądali film, nie? Dobra, to weź czekaj.
E, ale poczekaj, poczekaj, co ja mam powiedzieć?
No nie wiem, zrób przywitanie, że witamy na odcinku, nie wiem, może zrobić swoje przywitanie i po prostu, dobra, to fajnie będzie, nie?
No, nie wiem.
Czekaj, jeszcze nie, czekaj, dobra, trzy, cztery...
Poczekaj, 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 poczekaj. Ja sobie notatnik odpalę.
No nie.
Yy, dobra, już.
Dobra, to uwaga, trzy, cztery, akcja.
Chodź. Witamy wszystkich na odcinku Ryba Venryba ze mną, z Weterkiem. Właśnie, widzowie, yy, tak, ja nie wiem, będziemy się bili, ale dajcie subskrypcję i lajka, bo to motywuje nas, naprawdę.
Właśnie, bardzo mądre słowa, do tego również do niego wbijcie i też dajcie lajka i suba. No i co, my w sumie to wychodzimy, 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 bo to musi być nowa. Yy, gramy do sześciu, na zmianę, że raz ty, raz ja będę właśnie tryb jeden na jeden i po prostu do sześciu, kto pierwszy to wygrywa.
Dobra. Mhm, a kto zaczyna?
No to ty zaczynasz, możesz teraz wpisać tam duel komendę i wybrać jakiś tryb.
Wybierasz? Dobra. Eee, to chodźmy na to.
O kurde, dobra. Ja tego szczerze nie lubię. Pierwsza runda, proszę państwa, zostawcie lajka oczywiście. Tego dobra, lecimy. Ja w ogóle nie wiem, jaki to będzie poziom. Zobaczymy, postaram się oczywiście tutaj wygrać. Wow, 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 chwilę. Dobra, ja tutaj już zaraz chyba to wygram, nie wiem.
Oho. O kurde. Dobra, to przynajmniej dzia- działają perełki, a nie to, co na R G M C.
Było. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
Coś trenowałeś P V P, czy co?
No w sensie przed odcinkiem dzisiaj szczerze nie. Jakoś zazwyczaj dużo gram w Minecrafta. Staram się trenować, żeby...
Ja na tej wersji...
O kurde, ja nie w ogóle nie patrzyłem na H P.
O, G G.
Dobra, jeden zero dla ciebie. Żeby tak coś w czym jestem dobry. Y, o, dobra, wybrałem fajny tryb.
Co to jest?
Podoba. To jest fajny tryb. O kurde, co jest, co jest, co jest? Nie, nie, takiego nie ma. Nie, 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 kurde, straciłem życie jedno. Coś ja tutaj nie ogarniam, widzowie, ja się będę musiał wziąć dosłownie, jeżeli ja chcę to.
E! Ej, ja też zginąłem.
Serio?
Jestem ułomny.
Lol. Ja nie wiem, co to było, ale ten tryb w ogóle to jest taki śmieszny tryb, nie? O kurde, co ja odwaliłem, nie? Dobra, jeszcze może spróbuję dać tam. O, dobra, udało mi się jeszcze zrobić save'a, ha, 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 ha.
Co?
No bo ja się jeszcze tak tepnąłem. O, teraz też mi się udało zrobić takiego save'a. Dobra, pa, pa. Będę to musiał teraz ugrać. Okej, trzy, dwa, jeden, jazda. O kurde. O, jeszcze nie wiadomo, jeszcze nie wiemy.
Nie!
O, dobra, jeden do jednego.
O. Eee, choć może sumo.
Okej. W sumie nie wiem, czy my tego nie zrobimy tak naprawdę do pięciu, żeby to nie było za długie, ale dobra, spróbujemy.
Ja jestem słaby w sumo, ale...
Ja też. O kurde, nie, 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 nie. No co jest? <laughs> Nie, no nie wierzę w to. Dwa do jednego, ja coś tutaj nie potrafię. To jest fajny tryb. To jest bardzo fajny tryb, bo słuchajcie widzowie, jeżeli będziecie kiedyś grali na tym serwerze, to polecam wam ten tryb H C F, ponieważ to jest taki tryb, który uczy was jakby do P V P w takich jakby codziennych sytuacjach, na przykład na serwerach z gildiami, bo jak widzicie, tutaj mamy na przykład takiego, takiego to schod, drzewkarkę, nie?
Czy coś boli?
Ten tryb jest jakby jeden z takich bardziej edukujących, jeżeli chodzi o Minecraft P V P, a ja nie potrafię grać.
Oho, no ty nie potrafisz grać. Właśnie widzę.
Ja nie potrafię grać w ogóle w tą grę, nie? Ja w ogóle nie wiem, co ja tutaj robię.
Właśnie, właśnie.
Ja w ogóle nie powinienem nagrywać na YouTube, mi się wydaje.
To.
Gotuję sobie tak, dobra, na spokojnie. Jeszcze to ugram. Nie potrafię grać w tą grę. Widzowie, możecie napisać w komentarzach ryba, ryba, noob, ha, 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 raz, dwa, trzy. O, wygrałem!
O! Ty.
Czyli ile teraz jest, tak naprawdę?
O. dwa jeden dla ciebie.
Nie, właśnie nie, ty miałeś dwa jeden, teraz jest dwa dwa.
A to pójdźmy może to?
Kurde, ja się boję, co to będzie. Ja nawet nie wiem, co to jest. Nie grałem jeszcze nigdy na tym. O Boże.
Co to jest?
<laughs> Okej, to jest milion potek. To jest taka klepa, jak wiecie, była w takim dwa tysiące osiemnastym, nie? To jest taka typowa, typowa taka... O Jezu, to są jeszcze debuffy. Co jest? Serio?
Nie, to jest, są poisony, nie cierpię tej, tego.
Są, to są debuffy jeszcze. Dobra, trzeba to jakoś ugrać, nie? Dobra, trzeba to...
O, fajnie.
To masz poisona? Nie, nie trafiłem ciebie, co ja odwaliłem?
Ja też nie.
Masakra jakaś. O nie! Jak ja nie lubię takich rzeczy. Nie lubię takich, ja wolę takie klasyczne. Za chwilę nawet nie wiem, czy nie włączę takich klasycznych. Okej, a to jest trudne, kurde, to jest trudny tryb taki, że ja nie mogę, nie! Coś fajnego. Dobra, to ostatnie mi się podobało, więc ja dam drugi raz to samo. Ja to nie patrzę na H P, no cztery do dwóch jest, bo ja nie patrzę totalnie na moje życie.
E, teraz ja.
No.
No to aż to.
O nie, czyli jest cztery do dwóch, czyli ja za chwilę przegram, kurczę, nie? To jest masakra.
O nie, ej, bo to są śnieżki.
Tu jeszcze można strzelać, tu można strzelać.
O kur...
O, cztery do trzech, dobra, comeback robię.
To, to nie to, to nie to samo, co na Xboxach.
Drugi raz to samo. O, znowu mój laptop się oczywiście aktywował. Dziękuję bardzo za efekty specjalne, dźwiękowe efekty specjalne, po prostu laptop. O, dobra, cztery do czterech, czyli wyrównane.
No, e.
Teraz ty wybierasz tryb i teraz gramy na przewagi, czyli jest cztery do czterech, czyli muszą być jakby dwa punkty przewagi. Dobra, tutaj może tak bardziej spróbuję zagrać taktycznie na takie strefy. O, właśnie o tym mówiłem. Ja nie potrafię po prostu grać na wędki. Wow, może jeszcze strefa? No nie! Teraz ja znowu wybieram.
Ostateczny pojedynek. Nikt nie lubi U H C, ale jakoś tak się zgodziliśmy, więc... No niestety.
Idź sobie.
To jest pierwszy raz.
No grałem, grałem.
Podpalił się, podpalił się, ale nie, jednak chyba mnie. Jezu, dwadzieścia cztery jabłka, czy tak jest też na prawdziwym U H C? Jeżeli ktoś z was gra U H C, to możecie wpisać, czy naprawdę pod koniec gry się ma dwadzieścia cztery jabłka.
Nie! Nie!
Dwa życia, dwa życia, dwa życia.
Proszę, zostaw mnie samego.
Chyba wygram. Chyba... Nie, <laughs> ale ja mnie załatwił. Teraz ja cię załatwiam.
Teraz ja... Nie! osiem H P.
Jest! Dobra, chodź na jakąś arenkę, zrobimy zakończenie.
Wow.
Albo wiesz co, jeszcze nie zagraliśmy boxing ani razu.
No, no to chodź,
Pozaturniejowy. Pozaturniejowy boxing jeszcze, w sensie już wygrałem tak naprawdę, ale... O kurde, jak ja nienawidzę. Minus trzy mam ciągle, kurde, ja chyba tego nie odrobię, chociaż...
Jeszcze kurde jestem...
Teraz tak ładnie weszło, ale mam dalej minus dwa. Teraz już minus pięć, co ja odwalam?
Już siedem. Nie no, fejka w tym czymś...
Jezu, mnie już ręka boli.
No. Ja butterflyuję ciągle.
Jezu, ty ciągle coś gadasz, a ja się tak nie odzywam, bo ja się tak muszę skupić.
E!
O nie, dobra.
Tym... Oho!
Okej, teraz coś się mi tutaj udało, ale... No słuchajcie, minus dziesięć już chyba raczej nie odrobię, ale co tu się dzieje? Co tu się dzieje, proszę państwa? Co się dzieje? Jeszcze zaraz to odrobię. Nie, dobra, koniec. <laughs> dziewięćdziesiąt osiem. G G. To pożegnaj się z widzami może.
Dajcie suba, lajka, jeszcze raz powtarzam się, ale dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.
Czy ty znowu czytałeś z notatnika? Tak, czy nie?
Nie.
Czyli ewidentnie tak, dobra.